Dobra, słuchajcie, czas na test tego multika, na który nawijałem plecionkę. Także odpinam ten, który coś już nim się dzieje. Sparuję go z moją S G cztery, także zobaczymy, jak to rzuca. Siemaneczko, z tej strony Fanatik Fishing, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania i udostępniania. Na dole będziecie mieć podane moje media społecznościowe, gdzie znajdziecie na pewno dużo więcej filmików odnośnie wędkarstwa. Tak więc zapraszam serdecznie do oglądania i piona. No i dobra, zestawik już gotowy. Na przynętę leci Westin Shadtis dwanaście centymetrów. Przyponik z regeneratora mojej roboty. I taka rada dla Was, to co mi się ostatnio zdarzyło. Po dwóch, trzech wypadach nad wodę wyrzucajcie tyle chociaż tej plecionki, wiążcie od nowa węzeł, bo potrafią strzelać. No dobra, regulujemy hamulec i będziemy robić próby. Dobra. Zobaczymy. No, bez brody. O, powiem Wam, że praca fajna, maślana. Bez jakichś większych oporów. No, może być spoko. Może być lepszy od tego Carbona X C S-a, którego miałem. Naprawdę, ma duży zapas mocy. Ta przynęta z tą główką będzie ważyć, myślę, że z jakieś dwadzieścia gram. A w ogóle nie ma oporu. Myślę, że myślę, że pięć dyszek to to śmiało rzuci. No fajnie, nic nie lata, nie stuka. Naprawdę spoko multik. A idzie go wyrwać za sto trzynaście złotych. Jakby ktoś był... Nie, przepraszam, za sto trzydzieści złotych można było go ostatnio kupić na promocji. Także powiem wam, że naprawdę. Spróbuję trochę rozluźnić hamulec rzutowy. A skręcę bardziej szpulę. Dobra.
A, było blisko brody, ale ładnie zeszło. Mocno szarpnąłem. Hamulec praktycznie na połowę. Jak na dwadzieścia gram. Chyba go wymienię. Chyba zostanie ze mną już na tym zestawie. Tamten sobie rozbiorę, zobaczę, co tam się stało. Kurczę, muszę chyba iść do samochodu, założyć cięższą przynętę jeszcze jakąś. Chyba mam coś pod pięćdziesiąt gram, zobaczę, jak to będzie rzucać. Kijek myślę, że wytrzyma. O, jest broda. Co do kijka, jeśli chodzi o S G cztery, w ogóle o wszystkie wędki moim zdaniem z S G, to jest wyrzut, on ma wyrzut dziesięć trzydzieści gram, ale zobaczcie, z tyłu pisze, że jest to optymalny C W dwadzieścia siedem. I moim zdaniem ten kijek tak naprawdę to jest jakieś piętnaście czterdzieści gram. Nie no, ładnie rzuca, patrzcie. Nie ma co narzekać, jak na dwadzieścia gram przynętę około. Praca maślana, jak za te pieniądze. Zaraz pójdę do samochodu jeszcze po cięższą przynętę i zobaczymy, jak rzuca cięższą przynętą.
A few moments later.
No i dobra, kochani, założyłem teraz na ten kijek kanibala piętnaście centymetrów, czyli jego waga to jest jakieś trzydzieści trzy gramy, plus widzicie tutaj główka dziesięć gram, krętliki z tą kotwicą może coś w okolicach dwóch gram. Więc no mamy tak czterdzieści pięć gram obciążenia, myślę. Myślę, na ten kijek to będzie odpowiednie. Może już nawet będzie minimalnie przeciążony. No zobaczymy, myślę, że da radę. Ale bardziej chodzi mi o to, jak ten multik się spisze pod taką, takim obciążeniem. A później założymy sobie jeszcze przynętę dziesięciogramową i zobaczymy, jak on będzie rzucał dziesiątkami. Także lecimy. No i dobra, standardowo jak przy każdej praktycznie zmianie z gumy z mniejszej na z większą musimy wyregulować sobie hamulec. Ale ten myślę, że jest... Kurde. Założę, zrobię sobie na siódemeczkę i machnę. Zobaczymy. To jest niby maks tego multika. O, no spoko. Odległość w miarę. Ale nie, praca. Nie, powiem wam, że no to czterdzieści pięć gram i ten multik naprawdę nie czuje żadnego oporu.
Więc myślę, że jest to naprawdę spoko opcja. Dużo lepiej chyba mi się sprawdzi niż ten Carbon X. Tym bardziej, że ja często łowię czterdziestkami. Przynajmniej po czterdzieści gram. A tamten już miał problemy. Już było czuć, że po prostu ma duży opór przy czterdziestu gramach. Także powiem Wam, że ten multik to jest Soloking dwusetka. I jego naprawdę idzie tanio kupić. Zobaczymy jeszcze, jak on się sprawdzi przy przynętach, przy przynętach yy, dziesięć gram. Tak jak niby tam podawali, że takie powinien obsłużyć. A tymczasem żadnego brania. P Z W, P Z W. No ale nie dla, nie dla ryb dzisiaj tu przyjechaliśmy. Nie, spoko, rzuca naprawdę. Nie ma się czego przyczepić. Maślana praca. Tylko jak przyjedzie sobie go przesmarować, rozkręcić, wytrzeć smar, przesmarować i, i łapać. A, a. Szkoda, że nie ma żadnych fanatyków nad wodą, to byśmy sobie z nimi porozmawiali trochę, z tymi dziadkami takimi. Jak tam rybostan wygląda na tym zbiorniku. No ale co? W tle produkcja chmur z naszej pięknej elektrowni i totalne bezrybie. Zapadu tu jeszcze nie połowimy, bo jest zarośnięte. Ale no, zobaczcie, na szybko zwijam. Ja w ogóle nie czuję żadnego oporu na żadnych przekładniach w tym multiku ani nic. Także kosa. Na hamulec. A nawet jakby coś wziął, to pewnie byśmy tego nie chcieli. O, ale mocny. No dobra, założymy sobie teraz troszkę mniejszą przynętę, taką jak mówiłem. A tak mi przyszło do głowy, powiem Wam, że ten multik to może być spoko konkurencja dla Aloe M, który jest o, który jest dwa razy droższy. Tamten kosztuje, kurczę, nie tak jeszcze nie. Bo Alloy M kosztuje chyba coś w okolicach trzystu pięćdziesięciu złotych. <clears throat> Coś takiego na ten połowę tego. Miałem kiedyś tego Alloy M, to spoko się nim rzucało już od dziesięciu do piętnastu gram. Zobaczymy jak tym. Myślę, że ta przynęta waży z... O, mamy na kiju może dwanaście trzynaście gram. Zmniejszymy trochę. Rzutowy, docisk szpuli. Powinno być spoko. No to patrzymy, jak to rzuci. No i widzicie, broda.
No, God! No, God, please, no! No!
Źle ustawiłem. Dobra. Zaraz podkręcimy mu trochę hamulec rzutowy. Ale leciało ładnie. Może rzut spróbuję jeszcze raz, tylko nie będę tak szarpał. Wiecie? Albo dobra, dam na piąteczkę. Podkręcę troszkę szpulę. Dobra, nie będę szarpał tak przy rzucie. Ty. On rzucił lepiej tą gdzieś tą dwunastką niż tą pięćdziesiątką. Nie no. Powiem wam, że
Surprise, motherfucker.
nie wierzę, to można kupić za taką cenę. Naprawdę. Nie, nie jestem w stanie się nachwalić tego multika. Bo czegoś takiego nie miałem w ręce. Dawno. Zobaczcie, przed chwilą rzucałem kanibalem piętnaście centymetrów, który ważył czterdzieści pięć gram. Teraz rzucam przynętą dwanaście gram. A, k***ałem. Ale to przez moją głupotę. <clears throat> Pamiętajcie, w multiplikatorach nie zawsze mocniej znaczy dalej. Ma być płynny ładowanie. Pyk. O. Nie, no pięknie rzucam. Naprawdę. Fajnie, jakby coś wzięło. Może przejdziemy na drugą stronę. Na drugą komorę, bo to są dwie, jest brudna i czysta. Zobaczymy, co tam się dzieje. Tun, tun.
Powiem Wam, o, tu teraz trochę to sprawdzimy, bo jest pod wiatr minimalnie. Więc zobaczymy, jak on będzie się sprawował pod wiatr. Konióweczkę na razie na bok. Podkręcę na szóstkę, wiecie? Zobaczymy. Patrzcie. No sztosik. Powiem Wam, że to jest naprawdę tak piękna woda, tylko jest tak zaniedbana, że kurczę, aż się serduszko, aż serduszko pęka po prostu. Co najlepsze, ten zbiornik to jest tak naprawdę jedna wielka patelnia, bo tu jest może różnica metra głębokości. Tutaj w tym miejscu jest około metra osiemdziesięciu, a tam, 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 daleko w końcu, w granicach trzech. Często tu pływam, <laughs> ale jest to tak trudny zbiornik, jest to tak trudna woda, że tu czasami tylko pół godziny ryba bierze. Przychodzi godzina i jest pach, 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 pach. Łowi się okoń jak głupi. Już chyba przychodzi. Bam! I tak bije ktoś odciął, nie? Tak samo ze szczupakami. Chociaż szczupaki to raczej przez cały dzień. Tylko na całe szczęście one są niedostępne. Ciężko złowić tutaj. Znaczy nie to, że ciężko, ale są, stoją po prostu w takich miejscach, że z brzegu się ich nie dorzuci. I to jest właśnie plus tego zbiornika, bo może dzięki temu trochę jeszcze tych szczupaków tutaj jest. Więc ci kochani nasi mięsiarze nie przemielą tej wody tak całkowicie. Dlatego ja dzisiaj bardziej tutaj przyjechałem na testy tego multiplikatora, którym jestem, no powiem Wam, zszokowany. I myślę, że chyba zostanie już. Nie chcę się go nawet przekręcać, bo jest naprawdę spoko. Nie ma sensu. Niech sobie będzie tamten rozbiór, tak jak mówiłem. Zobaczymy, czy tam nie poszła jakaś przekładnia. Jak coś poszło, najwyżej to wyślę do braderów z Chin zapytanie, czy by mi nie dosłali takiej części, wymienię sobie i niech sobie leży. No dobra, słuchajcie, to by chyba było na tyle z tej krótkiej pierwszej recenzji mojej, którą wrzucam w ogóle moim, moim pierwszym filmiku na YouTube, także jeżeli są jakieś błędy w obróbce, jeżeli ta jakość jest dosyć słaba, to serdecznie przepraszam i będę starał się to poprawić, także trzymajcie się i widzimy się nad wodą. Pioneteczka.